Po raz kolejny w jakimś tam naszym etapie. Tutaj sobie te miejsca upierdliwe, ja je nazywam. Te, tak. Tu mam w moich, w moich nartach to jakieś śruby są, są tam różne. Widzicie, ile, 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 mar, ile mar, marnotrawimy po prostu tego smaru. Ile tego zostaje, nie? W sumie to przy takim smarze hydrokarbonowym to jest tam pół biedy, a jakbyśmy jakiegoś H F A zastosowali, to byśmy płakali, tak, bo to kurde. Ale wtedy stosujemy inną metodę, tak? To co powiedziałem, wtedy robimy, że przykładamy do żelazka, smarujemy, przykładamy i tak, w ten sposób. I to jest taka oszczędniejsza po prostu ta. Możemy zastosować też o taką fizelinkę, dla ciekawości, jakbyście wiedzieli, i po prostu przez nią sobie yy, ten. I wtedy nadmiar, nadmiar po prostu tego smaru mamy tutaj, możemy go wykorzystać do następnego ślizgu. To jest taka, taka ciekawostka. To jest dla oszczędnych oczywiście, że ktoś tam, prawda? Ją przekręcę. Przejdziemy. Także pamiętajcie, cyklinujemy do czasu, aż nie będzie nam leciał wiór smarowy. I tak się wydaje, nie? No posmarowaliśmy, tyle smaru było, a my tu kurde go usunęliśmy, nie? Zauważcie sami. A tak naprawdę to chodzi o to, żeby ten smar wniknął w tą strukturę. Żeby on wypełnił te wszystkie zagłębienia, które po prostu mają być. Teraz sobie przeczyszczę z tych pozostałości, z tych wiórków, które gdzieś tam nam się znalazły. To samo możemy zrobić z krawędziami, bo przyjęliśmy, przyjęliśmy założenie, że mamy je naoszczone. Gdzie ja położyłem cyklinę? Tu jest, dobra. I to samo, o, to samo robimy z krawędziami. Ściągamy sobie ten, ten smar, który gdzieś tam nam zalega na tej krawędzi. Niektóre cykliny mają takie rowki wycięte, łatwiej się tam pracuje, ale naprawdę nie ma takiego znaczenia, jeżeli będziecie mieli i dysponowali bez, bez tym, yy, taką cykliną bezrowkową.